I druga część tej komedii. Pamiętacie Państwo Benny Hill, Benny Hill polskiej generalicji, czyli pan generał w stanie spoczynku, w stanie spoczynku Skrzypczak, dziennik kropka p l z siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Proszę Państwa, ponad rok temu pan generał Skrzypczak, jak fachowiec, proszę Państwa, dowódca, dowódca sił zbrojnych i tak dalej, to, to figura. E, e, ponad rok temu pan generał mówił tak. W marcu Rosjanie gonią resztkami sił. Wojna rozstrzygnie się w ciągu dwóch, trzech dni. Proszę Państwa, fachowiec, fachowiec zapraszany do mediów, jak i inni jego e, półgłowi generałowie, już w stanach spoczynku, ale niektórzy czynni też takie głupoty wygadują. Wojna e, rozstrzygnie się w ciągu dwóch, trzech dni, bo Rosjanie w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku gonili już resztkami sił. Proszę Państwa, delikatnie można by o nich powiedzieć, że są głupi, tak? To definicja słownika języka polskiego właśnie wyczerpuje te, tego typu wypowiedź, tak? To, to głupiec po prostu. Ale, ale oni są jeszcze gorsi, bo ja uważam, że oni robią to z premedytacją. Zwykły głupi człowiek zapytany przez dziennikarza na miejscu takiego generała w stanie spoczynku mógłby powiedzieć: proszę pana, ja się nie znam, panie dziennikarzu, ja już jestem emerytem, ja nie mam nic do powiedzenia, ja się nie znam, ja się nie znam. Nie śledzę, ja się nie znam. Ale oni udzielają tych wywiadów, wiedząc, że to będą czytali ludzie, a skutek, proszę państwa, on zarządzał tysiącami, dziesiątkami tysięcy żołnierzy. Wiedział, jak nimi zarządzać, żeby to wszystko w miarę grało w tej formacji. A tu nagle przeszedł na emeryturę i zgłupiał? Nie, to są paskudne manipulacje w jakimś celu. Zaraz dojdziemy do celu. A to, proszę Państwa, chyba jeden z ostatnich wywiadów Benny Hilla, polskiej generalicji pana Skrzypczaka. Pamiętacie, ponad rok temu Rosjanie gonią resztkami sił. Wojna, dwa, trzy dni i to koniec już po wojnie będzie. A co teraz?
Znaczy, wie pan, mnie niepokoi to, że wszyscy na Zachodzie yy, żyją emocjami, które yy, wynikają chyba z przeświadczenia, że armia ukraińska jest tak duża, taka silna dzięki sprzętowi Zachodu, że pobije każdą armię świata. Teza bardzo fałszywa, z gruntu fałszywa. Nie ma Ukraina takiego potencjału i nie ma Ukraina takiego potencjału ludzkiego, żeby taką armię, która by pobiła armię rosyjską, yy, zbudować. Proszę zauważyć, że na froncie południowym pojawiły się czołgi T pięćdziesiąt pięć i czołgi T sześćdziesiąt dwa. Wszyscy je krytykują, ośmieszają i tak dalej. Dla mnie największym niebezpieczeństwem w tym wszystkim to nawet nie są te pozycje obronne, a odwody, które Rosjanie szykują.
Bo jeżeli oni kierują czołgi T pięćdziesiąt pięć, T sześćdziesiąt dwa na pierwszej linii frontu jako punkt oporu ogniowego, to znaczy, że te czołgi, które idą z produkcji, bo produkcja trwa cały czas, czołgi z remontów trafiają do tych odwodów, które są na terenie Rosji, które są poza zasięgiem ognia artylerii i lotnictwa uderzeniowego armii ukraińskiej, które Rosjanie formują, szkolą, przygotowują. Na co? Na swoją kontrofensywę przeciwko kontrofensywie ukraińskiej. Poddawanie się wielkiej bitwy, na kierunku południowym szczególnie, może pozbawić armię ukraińską zdolności do prowadzenia operacji, co na pewno Rosjanie wykorzystają. I wtedy Rosjanie mogą przyjąć inicjatywę strategiczną. Będzie problem z amunicją i wydaje się, że ten problem już widać teraz wyraźnie. Rosjanie mają dostęp do amunicji, źródłami są na pewno jest, są Iran i Korea Północna.
Mówiliśmy to wszystko, panie Skrzypczak, kiedy pan te brednie wygadywał, to, to my mówiliśmy, Rosjanom nigdy nie zabraknie amunicji. E, nawet to, co ostatnio pan Prigożyn, szef Wagnerowców, mówi, to jest, proszę państwa, gra. To, to proszę w to nie wierzyć. E, Chiny, Chiny, gdy będą chciały, to po prostu tej amunicji dostarczą tyle, ile będzie potrzeba. Bo w zasadzie to chyba ta cała awantura chodzi o Chiny, ale o tym za moment, bo chyba nawet nie o Chiny, tylko to chodzi o to, żebyśmy nie mając nic, byli szczęśliwi. Wydaje mi się, proszę Państwa, że chyba rozgryzłem to, co chciał w imieniu czyimś, bo nie swoim, to jest za cienki bolek, ten Schwab, nam powiedzieć Klaus Schwab. Mówię nie ten Schwab, tylko o konkretnym człowieku. To chyba, chyba ma sens, proszę Państwa, to chyba ma sens. Chyba mi się ułożyła układanka.